Film, który oglądacie, powstał dzięki Przemysławowi Jaworskiemu, jednemu z moich patronów. Witaj, Sabruro. Oczekiwałem cię. 8 lat temu podjąłeś się misji odzyskania medalu z kartofla. Ale ci się nie udało. Co? Ale nie przejmuj się. Oto artefakt, który pozwoli ci doprowadzić misję do końca. Ale ja kurwa nie chcę. Tak się stanie, mistrzu Kano. Nie. Nie stanie się. Nie. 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 Więc idź, Sub-Zero. A ja oddalę się nieśpiesznie. No kurwa. A sorki, nie w tą stronę. Jakiś dzisiaj zakręcony jestem. Powodzenia. No ja pierdolę. 8 lat temu wyruszyłem z Sabrurą w podróż, której wolałbym nie powtarzać. Dziś jestem już bardziej opanowanym mężem i wojownikiem i wracam do Mortal Kombat Mythologies Sub-Zero, aby poznać jego prawdziwe zakończenie. Jakby mnie to kurwa interesowało. Najlepsze jest to, że nie mam save'ów i muszę grać od samego początku, ale tym razem bez oszukiwania. Na oryginalnej konsoli. Nie ma kurwa lipy. Przypomnę, Sabrura lubiący wietrzyć pachy i rzucać dramatycznymi spojrzeniami zostaje wysłany przez wysoko siedzącego typa w różowej ceracie, aby odzyskać jakiś talizman z gówna. Aby to zrobić, musi odwiedzić 4 światy. Świat śmierdzących, wyssanych z dupy wiatrów, gdzie ginie się nader często, a na końcu spotyka Fujina, który wygląda jak doktor Dziwago, a którego pokonanie graniczy kurwa z cudem jakimś przeogromnym. Drugi to świat ziemi, który wygląda jak wnętrze brudnego dupska spenetrowanego wielkim balasem. Tutaj walczymy z idiotyzmem twórców, jakimiś dziurami rozwierającymi się pod nami. Bossem jest kurwa jakiś golem z gówna, który jest tylko odporny na jeden cios i ten cios zadajemy tylko po to, aby uciec mu między nogami i aby uruchomić jakiś stempel z gówna, który ma go zmiażdżyć. Świat wody z kibla, który dzieje się, no jak myślicie, gdzie? No w kanałach kurwa się dzieje. Bossem jest tutaj Aquaman, który walczy nieczysto i potrafi zajebać Sabrurę w 3 sekundy. Świat ognia, gdzie giniesz albo od tego, że zapierdalasz po palenisku, albo zatłuką cię jakieś walce z kolcami, albo przepotężne kutafony. Bossem jest tutaj płonący Raiden, który podpalił pierdy ze swojego dupska. Jeśli uda ci się go pokonać, zyskujesz talizman z gówna, który zabiera łysy, biały człowiek mąka, czyli Quan Chi. A Sabrura spotyka Raidena, którego ryj jest jakiś taki dziwaczny. W końcu Raiden otwiera portal, a Sabrura se w niego wskakuje.
No i tutaj 8 lat temu historia się kończyła. Ale spokojnie. Jeśli myślicie, że to, co było do tej pory, było zjebane, trudne i na wszechmiar chujowe, to potężny atak gówna czai się po przejściu gry na poziomie trudności medium. Co najmniej.
I teraz dopiero zacznie się prawdziwa zabawa. Wcześniej to była taka kurwa rozgrzewka dla niepełnosprytnych. To, co czai się po wejściu Sabrury do teleportu, to już zupełnie inna jakość skurwienia i chujowizny. A więc Sabrura trafia do więzienia dusz, z którego musi się wydostać. Mamy tutaj potężnych strażników, którzy nie pierdolą się w tańcu. Nie dość, że trzeba ich trochę ponapierdalać, aby zmiękli, to jak zaczną swoje kombosy, to możesz odpalać grę od save'a. Przejście pierwszych czterech, których trzeba pokonać, zajęło mi jakieś 40 minut. 40 minut ciągłych prób, żałosnych technik, porykiwań szlochów. Jeśli ci się to uda, otwierają się drzwi, za którymi kurwa czeka dwóch zakapturzonych mnichów i kolejne 30 minut z głowy. Ale muszę tutaj pochwalić deweloperów za mądre ustawienie checkpointów. Chyba ogarnęli, że niewielu mocarzy na ziemi przeszłoby to na jednym żyćku. Po pokonaniu dwóch zakapturzonych, skurwiałych mnichów, kolejna część mostu i kolejni strażnicy. Całe szczęście, walka z nimi jest opcjonalna, więc jako sprytny mały kangur po prostu przeskakiwałem, lecąc jak pojebany do kolejnego checkpointa. No i tam Sub-Zero łapią jakieś konusy i wielki patafian i go dźgają swoimi dzidami w odbyt, aby nie był smutny. Sabrura trafia do więzienia i teraz ciekawostka. Jak na początku zrobiłeś fatality na Skorpionie, to pojawi się tu Skorpion, a jak darowałeś mu życie, to pojawi się Shinnok i coś tam popierdoli. Sabrura dostaje widocznie hiperwentylacji, bo oddycha zachłannie, jakby cela była wypełniona kokainą. Do tego dochodzi poważne wietrzenie pach. Po tej radosnej scence nadal uciekamy z więzienia. Tutaj są typy z bazukami. Kolejny kurwa wymysł niedojebanych deweloperów. Dlaczego? Otóż jeśli przeciwnik jest poza ekranem i spróbujesz go zamrozić, to ci się nie uda. Pocisk wyparowuje zaraz po opuszczeniu ekranu.
I spoko. Rozumiem, ale jak strzeli kutasiarz z bazuki, to pocisk będzie kurwa leciał do usranej śmierci. I nie raz, i nie dwa. Dogoni cię w momencie, jak planujesz skok nad rozpadliną. Już nie wspomnę o tym, że przeciwnicy się respawnują, jak tylko odejdziesz kurwa 3 metry, 3 metry i kiedy myślisz, że jest bezpiecznie, bo odszedłeś tylko po to, aby zrobić rozbieg przed skokiem, cyk i kurwa jest znowu i rozmaruje ci dupsko jak dżem na goferze. No ja pierdolę. Gra nawet nie sili się na to, aby dać ci szansę. Już nie wspominam o tym, że poziom będziesz przełaził w tom i z powrotem ze 3 razy, a przeciwnicy tylko czekają w swoich kurwa norach, aby zrespawnować ci się przed ryjem i wyjebać srogie kombo, po którym strzelisz kopytami. Bossem więzienia jest taki wielki kutasiarz z piłami, którego nie można pokonać, no przynajmniej nie w normalny sposób, ale jak poznasz ten pojebany sposób, to też kurwa zginiesz dziesiątki razy, zanim przypadkiem szczęśliwie ci się to uda, a więc podejście do niego nie ma sensu, bo wyjebie ci piłą w ryj. Jedyne co możesz, to podbiec w szalonym pędzie, jak menel, który dogania cię jak wychodzisz z Biedronki i zapierdalasz do samochodu z 4 siatami, portfelem, kluczykami, paragonem w zębach, a tu za tobą słyszysz: daj kierowniku 5 złotych. Konia z rzędem, kto by nie chciał zajebać takiemu typowi z półobrotu. Więc trzeba podbiec i zasadzić high kicka i potem od razu wpierdalać do tyłu. I tak powtarzać przez całą walkę, ale jeśli za bardzo przeciwnik się zbliży, trzeba zrobić wślizga pomiędzy jego krzywymi girami i od nowa cała pojebana akcja. Bez kitu, na początku zabierałem mu dosłownie kilka procent energii. Przypominało mi to walkę Pudziana z Najmanem. No chore kurwa jest to. Godziny walczyłem z jednym typem. Jak uda ci się go pokonać, mamy jakiś filmik z lafiryndami z dużymi cyculami. No, przynajmniej jest jakaś nagroda.
Mój sopel wreszcie zapłonie.
Kolejny poziom to most do twierdzy Szajnuka i teraz jesteśmy już w potężnej dupie. Przed nami stoją trzy kurwa, trzy roboty, które przypominają tego typa z piłami wcześniej. Z tym, że dwa mają miotacze ognia, a jeden pistolet. Choć to pojebane kurwa w opór i pewnie myślisz, że to już jest chujanga na maksa. A gdzie tam? Przed nami najtrudniejszy boss, typ co popierdala na dinozaurze. Wiem, ja też tego nie rozumiem. Trochę mnie nastraszyli, że to w ogóle jakiś przechuj niemożliwy do pokonania, no tak w opisie przeczytałem. I tak, kurwa, czytałem opis ze strategiami na tych wszystkich przychlastów, opisy, które chuj dawały, ale podobno ujeżdżacz dinozaura to już masakrator nad masakratory. I co? Już po tym wszystkim byłem tak zajebisty, że pokonałem go w 5 minut. Tak kurwa, 5 minut. Teraz coś wam powiem.
Po przejściu mostu stałem się wytrawnym znawcą technik Mortal Kombat Mythologies. Opracowałem techniki, o jakich mistrzom Shaolin się nie śniło. Pokonywałem chujów na sposoby, o których nie pisano w starożytnych kurwa zwojach stworzonych z moszny szatana. Tak kurwa, jestem już półbogiem tej jebanej gry. Tak wtedy myślałem, ale pozostał jeszcze jeden poziom.
Twierdza to ponownie te zakapturzone mnichy i jakieś typy z siekierami. Całe szczęście opracowałem starożytną technikę, którą nazwałem spierdalaj w podskokach. Dzięki czemu olewałem przydupasów od razu lecąc do bossów. Tym razem mamy do pokonania trzy te lafiryndy z cycolami. Każda jest jakaś pojebana, ale ja jako że poznałem sekrety, o których nie śniło się starożytnym dziadom pijącym wodę z Gangesu, każda labadziara padała pod moimi tanimi technikami, żenującymi sztuczkami, wzbudzającymi litość ciosami. Nieważne, ważne, że było to skuteczne w opór. Nie było miejsca na kombosy i wyrafinowane ciosy i kurwa cudawianki. Siermięga i tani podstęp doprowadziły mnie tutaj, a nawet dalej. Trzy lafiryndy nie były łatwe, ale każda padła pod naporem moich tanich ciosów specjalnych. Aż każda z lafirynd miała jedną część klucza otwierającą tajne sanktuarium Quan Chi. O kurwa mać. Walka z tym łysym, ojebanym mąką szymanowską pojebem to epopeja, której mało kto by sprostał. Wszystkie moje tajne techniki nie miały tutaj mocy. Kombinowałem jak lump pod żabką, który chciał kupić małpkę lubelskie, a miał tylko na chleb żytni krojony. No nijak kurwa nie dawało rady. I tutaj coś wam powiem. Pewną prawdę, która była skrzętnie ukrywana przez sensejów, którzy doszli aż tutaj. Mortal Kombat Mythology Sub-Zero byłby fajną grą, gdyby zmienić lub dodać tylko jeden element, jeden kurwa niewielki element. I nie, nie chodzi mi o poziom trudności, to może zostać. Otóż gdyby chuje niedorobione piździelce dali możliwość sterowania bohaterem na gale odpada. Bo niestety tak, całą grę napierdalasz na guziorach kierunkowych. Palec boli mnie do dzisiaj. Przez te guziki 80% ciosów kurwa nie wchodzi. Zauważcie, że większość speedrunów na YouTubie jest na emulatorze. Nikt nie chciał grać na padzie, bo to jest po prostu totalnie spierdolone. Na 10 prób wykonania Ice Blasta jeden wchodził, jeden kurwa. Akurat wtedy, gdy go nie potrzebowałem. Bez kitu, przez całą grę była walka z tym jebanym sterowaniem. Autentycznie palec mam zrętwiały do dzisiaj. I gdyby tylko dodać możliwość sterowania gałą, gra by była do ogarnięcia, ale nie tam. Jak spierdolić to na maksa. Tak czy tak, opracowałem tanią technikę zamrażania łysego pojeba i sadzenia mu plomby na ryj. I tak powtarzałem to kilka minut. I tutaj kolejna ciekawostka. Jeśli na ostatniej lafiryndzie nie dokonałeś aktu fatality, To gdy Quan Chi będzie miał reszteczkę energii, to ta wbiegnie jak Tiger Bonzo do mopsu i zasadzi mu strzała i ten spadnie w przepaść. No i tam laska widać, że chyba i tam przypadły do gustu wietrzone pachy Sabrury i chyba będzie z tego jakiś srogi pornos. No ale niestety, laskę zabija Shinnok, który okazuje się ostatnim bossem. I to do tego najbardziej pojebanym. O kurwa, jak pojebanym okrutnie. Zacznijmy od tego, że Shinnok jest niezniszczalny. Każdy cios zatrzymuje się na jakiejś kurwa tarczy z gówna, więc nie rozumiem, po co mu w ogóle kurwa na górze pasek energii. To, co trzeba zrobić, to zamrozić chuja w momencie, jak błyska jego medalion z gówna. Szybko użyć teleportu, przenieść się na drugą stronę planszy i zapierdalać jak pojebany, znaczy jak ten menel, co cię goni, jak śmigasz z Biedronki z siatami, do zamrożonego Shinooka, aby zdjąć mu z garba medalion z gówna. Tyle teorii. W praktyce okienko, w którym musisz dobiec, jest tak wyliczone, że jak spóźnisz się ułamek sekundy, to rozjebie cię jak psa. Pamiętacie o niewchodzących ciosach zamrażających? Tutaj poczujesz tego pełną siłę. Próbowałem tak ze 45 minut i chuj z tego wyszło. Więc opracowałem nową technikę nazwaną nauckiego pojebańca. Otóż skok na Shinooka od razu odrzuca Sabrurę do tyłu, bo jest ta tarcza z gówna, ale nie zabiera mu to energii. I teraz 1 na 60 skoków pozwoli przeskoczyć mu za plecy, a tam trzeba szybko zajebać Ice Blasta i zabrać medalion. Tak mi się przynajmniej wydawało. I w końcu po 45 minutach Sabrura pięknym skokiem dostaje się za plecy Shinooka, wchodzi od pierwszego strzała Ice Blast mrożący mu gówno w dupsku i jak jebany mistrz zdejmuje mu medalion z gówna. Udało się, kurwa, udało. Ten co prawda zmienia się w wielkiego kurwia, ale Sabrura pyk do teleportu i filmik końcowy. Typo z różowej ceraty tam jest w ogóle zajebiście zadowolony, pojawi się jakiś tam łysy dziadyga z wąsami, czyli Shang Tsung i tam pierdolą kocoboły, no i wjeżdżają napisy końcowe.
Kurwa! Kurwa! I chuj.
Tak, ukończyłem Mortal Kombat Mythology Sub-Zero. Nie na emulatorku, na PlayStation 1, na kurwa padzie, na strzałkach, tak kurwa. Jestem mistrz nad mistrze. Nigdy nie grałem w coś tak trudnego i skurwiałego. 8 lat temu oszukiwałem i to srogo. Grając na emulatorze sadziłem ciągle save state'y, aby nie zaczynać od checkpointów, ale nie tym razem. Przeszedłem po bożemu, całość. Tak jak pojebany King Bruce Lee Karate Mistrz. Ale zdania nie zmieniam. Twórcy powinni zapierdalać na galerze napędzaną przez wietrzących pachy galerników. Co za pojebana akcja dla totalnych pojebów.
Ile osób w ogóle na świecie to skończyło? Sądzę, że niewiele, ale ja zaliczam się dziś do grona prawdziwych kurwa wymiataczy, którzy zmarnowali swoje życie na granie w chujową grę, aby pochwalić się tym na YouTubie. Jestem kurwa King of the Limbo. Biatch!
Brawo, Subruro! Dokonałeś tego. Jestem z ciebie dumny. Ale jest jeszcze jedna misja do wykonania. Ale nie przejmuj się. Oto... Kurwa. Ale nie przejmuj się. Oto artefakt, który pozwoli ci doprowadzić twą misję. <laughs> Trzymaj się, kurwa. Ale nie przejmuj się. Oto artefakt, który pozwoli ci doprowadzić misję do końca. Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji mojego kanału lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite.pl. Materiał o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz materiał wygenerowany losowo przez algorytm YouTube'a.